Siemanko, z tej strony David, a to jest kolejny filmik z Genshin Impact. Mianowicie dostałem info na naszym Discordzie od użytkownika NoHand, więc wielkie dzięki za to, że na stronie Alienware, czyli właśnie tutaj link będzie oczywiście w opisie, można sobie zgarnąć 50 Primogemów za free. Wystarczy się tylko zalogować, tutaj trzeba będzie kliknąć. Można się zalogować przez Twittera, Facebooka, Discorda, Twitcha bądź Steama, albo po prostu założyć sobie konto na tej właśnie stronie i po prostu tutaj będziecie mieli get key, tak jak tutaj macie napisane. Zostało ich chyba jeszcze 2,5 tysiąca, jeżeli się nie mylę, bo nie wiem, czemu tutaj, jak już wziąłem klucz, to nie pokazuje właśnie, ile ich zostało i czemu nie można, że tak powiem, nie ma całego tego panelu. Więc zostało ich chyba z jakieś 2,5 tysiąca, więc jak coś, to liczba jest ograniczona, więc spieszcie się. No i po prostu idziecie na stronę Genshina, mianowicie tutaj chyba od razu przerzuci, tak, tutaj będzie normalnie do przerzucenia link. Link tak samo będzie w opisie. No i po prostu wpisujecie ten kodzik, ewentualnie możecie go w grze wpisać, bo teraz jest taka opcja. No i tak samo te kody już działają na konsoli, czyli na PlayStation 4. Więc takie szybkie info, że można sobie zgarnąć właśnie 50 Primogemów za free. Tylko tak jak mówię, ograniczona liczba, więc no pośpieszcie się, tak. Nie wiem, ile jeszcze zostanie. Z tego, co wiem, to nie trzeba, bo tutaj na tej stronie jest coś takiego jak wbijanie poziomów, ale chyba do tego nie trzeba mieć żadnego poziomu na tej stronie, więc po prostu założycie konto, zalogujecie się przez coś, co tam wymieniłem, czyli przez Twittera, Facebooka, Discorda, Twitcha albo Steama i po prostu będziecie mogli sobie wziąć. No oczywiście musicie mieć 10. Adventure Rank, żeby użyć tego kodu, tak jak chyba z każdym promocodem jest, więc no. Więc jak coś, to mówię, szybko, szybko sobie zgarnijcie, wszystko szybko sobie wklepcie, żebyście mieli, żebyście potem nie żałowali, więc no. Więc trzymajcie się, mam nadzieję, że pomogło. Zapraszam oczywiście właśnie na Discorda, gdzie dostałem to info od NoHanda, jeszcze raz wielkie dzięki za to info. Zapraszam również na streamki, link oczywiście w opisie. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i słyszymy się w następnym materiale, bądź na streamku albo na Discordzie, więc no. Trzymajcie się i do następnego.